Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na obiecany już jakiś czas temu haul. E, I w ogóle mam całe łóżko <laughs> zawalone tymi rzeczami, a zorientowałam się, że tak naprawdę jeszcze nie wszystko jest to, co miało być, więc pomińmy to, muszę Wam to pokazać teraz, bo potem to już w ogóle tego nie pokażę. A, i w ogóle jeszcze zanim e, zapomnę, e, to chciałabym Was też zaprosić na e, odcinek NiveaLIVEtv z moim udziałem, gdzie razem z operatorem i z Karoliną rozmawialiśmy sobie o takich evergreenach i ponadczasowych rzeczach, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to link do odcinka będziecie mieć na dole. A teraz przechodzimy już do e, zakupów. Jak wiecie, zapewne, bo trąbimy o tym po prostu wszędzie, gdzie <laughs> tylko się da, do dwudziestego ósmego listopada jest promocja w Rossmannie, minus czterdzieści procent na kolorówkę. Generalnie ja raczej do Rossmanna nie chodzę i nie kupuję nowych rzeczy, jeżeli chodzi o kolorówkę, bo praktycznie wszystko mam. Natomiast jeżeli są jakieś takie smaczki, które chciałabym jeszcze mieć, no to właśnie czekam na takie okazje jak ta. I tym razem, sorry za szeleszczenie, I tym razem tak, pierwsza rzecz, którą wiedziałam na pewno, że chcę kupić, to jest jedyny brakujący u mnie kolor Rimmel Apocalypse, czyli to, co teraz mam na ustach, Stellar. Mam Apocalyptic, mam nowe i Stella, Stellara tylko brakowało mi do kolekcji um, tych fajnych takich mocnych odcieni i um, tak myślę, że zrobię takie małe porównanie na blogu między Stellarem, Apocalypticiem a Catrice Kiss Kiss Hibiscus, dlatego że wydaje mi się, że Catrice jest pośrodku pomiędzy nimi, bo e, ma coś z obu. E, tak więc no, oprócz tego wybrałam sobie też, postanowiłam spróbować e, Rimmela Glam Eyes, czyli tego czarnego linera, dlatego że mój liner z Wibo już zaczął się kruszyć i no chyba przyszła na niego pora po pół roku użytkowania. No więc zdecydowałam, że tym razem spróbuję sobie czegoś nowego. E, no a jako że jest taniej, to mm, fajnie było wybrać właśnie coś e, droższego niż zwykle, bo liner z Wibo tam kosztuje, nie wiem, czy siedem czy osiem złotych. I oprócz tego zdecydowałam się też na wypróbowanie linera z Lovely. On e, to jest ciężki do opisania kolor, dlatego że według nich to jest granatowy, dla mnie to jest fioletowy. Może faktycznie jest coś pomiędzy. E, zastanawiam się nad zrobieniem e, testu albo takiego pierwszego wrażenia, jeżeli chodzi o ten produkt, bo nigdy, nigdy go nie miałam, więc nie wiem, jak się będzie zachowywał, zobaczymy. E, poza promocyjnie zupełnie kupiłam sobie szczoteczki do zębów, nic ciekawego. E, I w ogóle złamałam się, bo ja byłam straszną, e, znaczy byłam, jestem, nie wiem <laughs> jak to teraz określić. Jestem generalnie przeciwna, e, może nie tyle przeciwna, nie jestem fanką firmy Eveline, o, bo jestem przeciwna, brzmi zbyt twardo, aż tak źle nie jest. <laughs> I Jak wiecie, w ogóle bardzo głośno jest na temat tej odżywki. Ja się przed tą odżywką zapierałam rękami i nogami, dlatego że wiele złych rzeczy się o niej naczytałam, nasłuchałam i no ogólnie wiecie, jak to jest. Um, natomiast tym razem coś mnie tknęło i właśnie postanowiłam ją sobie kupić i bardzo ostrożnie będę ją testować, e, bo jednak jestem do niej troszeczkę nastawiona mimo wszystko jak pies do jeża, ale złamałam się i postanowiłam ją kupić. Tak więc no to by było to, jeżeli chodzi o e, zakupy właśnie z Rossmanna i z tej promocji, która, tak jak mówiłam, trwa jeszcze do dwudziestego ósmego. Ten film powinien się pojawić tak, że nawet jeżeli jeszcze o tym nie słyszałyście, to powinnyście zdążyć. I cóż, może przejdziemy do e, ciuchów, bo tego e, chyba jest w sumie e, najwięcej. E, zaczniemy od ciuchów, zaczniemy może od butów, może tak. E, jeżeli oglądałyście... Wow, sorki. <laughs> Jeżeli oglądałyście filmik e, na kanale Boogie Silver, gdzie razem z Karoliną ze stylizacji robiła haul, e, to dziewczyny tam pokazywały buty ze sklepu But for You. No i ja wtedy z nimi też zrobiłam to zamówienie. E, no i właśnie chciałam wam pokazać dwie pary butów, które mi przyszły. Zacznę może od e, workerów. Tamte workery, które Wam pokazywałam poprzednim razem, w poprzednim haulu, są e, ocieplane w środku. E, te natomiast już tego ocieplenia nie mają. E, wyglądają tak, mają taką, e, mają takie dwie złote klamry i lekki, lekko podwyższony obcas. Tutaj są fajnie szerokie, więc można sobie włożyć w nie bez problemu spodnie. E, no i podoba mi się też to, że mają tą podeszwę na takim e, traktorku i one kosztowały chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt złotych. No i oprócz tego też spodobały mi się kaloszki. O, to są te takie typowe szyblety, których y, chyba wiele było <laughs> u nas na YouTubie i ja tym razem, ponieważ nie mam żadnych kaloszków, zdecydowałam się właśnie um, na taki model i mam nadzieję, że, że będą mi się dobrze nosić i one też bardzo podobnie kosztowały co, e, co te workery. Um, tak więc e, ja jestem niesamowicie zadowolona i tak jak mówię, obie są ze stronki e, But for You, jeżeli chcecie sobie obczaić tam buty, bo oni mają bardzo dużo właśnie takich w miarę tanich butów, to wszystko będziecie mieć tradycyjnie jak zawsze pod filmem. Teraz przyszła pora na moje comiesięczne zamówienie z SHEINSIDE i tak wiecie, co miesiąc e, robię sobie takie zamówienie e, w ramach swoich tam jakichś kuponów, które dostaję od tej firmy e, i e, tym razem raczej skupiłam się na ym, okryciach wierzchnich, <laughs> może tak. Z dwóch jestem bardzo zadowolona, z trzeciego tak niekoniecznie, ale to zaraz Wam opowiem. E, Pierwsza to jest kurtka, którą pokazywała też Ewela na swoim kanale. My w ogóle z Ewelą mamy bardzo często tak, że się okazuje, że te same rzeczy zamawiamy. A w ogóle tego ze sobą nie konsultujemy, żeby było śmiesznie i dopiero jak to coś przychodzi, to się okazuje, ej, ja też to mam. No, tak więc wiecie. <laughs> Em, to jest taka szara, taki szary wełniany płaszcz, jest niesamowicie gruby. Bardzo fajnie wygląda. Tutaj generalnie jest zapinany na zamek, e, i ma, em, taki kołnierz. Ma też e, kieszenie z przodu. Jedyne co, e, to o tym też mówiła e, Ewelina właśnie, że te rękawy nie są do końca takie długie, jak być powinny, e, ale ja, jeżeli oglądaliście mój filmik e, z D I Y, <laughs> zrobiłam sobie ocieplacze. Tak więc e, one będą akurat do tej kurtki mi pasować idealnie i tutaj ręce nie będą mi marznąć, a poza tym kurka, kurtka jest naprawdę bardzo ciepła i bardzo fajnie zrobiona e, i jestem z niej naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Następna jest taka e, czarna puchówka. O, może tak. Ona ma, słuchajcie, kołnierz, nie kołnierz, tylko kaptur, który jest tutaj w środku takim, z takiego misia, a dookoła natomiast jest taki jakby, kurczę, nie wiem, robiony na drutach. Generalnie jest krótka, czyli jest taka nie za pupę, tylko właśnie tak w miarę w, w talii. Fajnie tutaj, bo jest rozszerzana na, na takie zamki. Niesamowicie ciepła i myślę, że super się będzie sprawdzała właśnie w zimę. No i ostatnia rzecz, z której nie jestem za bardzo zadowolona, dlatego że na stronie wyglądała inaczej, przynajmniej mnie się tak wydaje i inaczej ją sobie też wyobrażałam. E, ale no cóż, to jest taka, nie wiem jak to nazwać, taka narzuta, to miał być płaszcz, ale to jest dla mnie taki kawałek w ogóle nieobrobionego materiału, bo to w ogóle absolutnie nie jest ani obszyte, <laughs> ani nic. E, zapinane tylko na jakiś tutaj, w połowie na jakiś taki jeden guzik. No dziwnie to wygląda, rękawy też ma bardzo, bardzo krótkie. Tak więc szczerze mówiąc nie wiem, co z tym zrobię, ale no absolutnie tym razem nie trafiłam i to mi się absolutnie nie podoba. No wiecie, jak to jest z zakupami przez internet. Czasami się trafi, a czasami niekoniecznie. E, dobra, jeżeli chodzi o ciuchy i akcesoria, to jest wszystko. Teraz pokażę Wam e, takie inne rzeczy i do tego pokażę Wam też prezenty, które przywiozła mi moja e, przyjaciółka z Wiednia. E, Aga z Irlandii robiła filmik na temat nowej, e, znaczy nowej, no dla nas na naszym rynku stosunkowo no, nowej firmy, czyli Kringle Candle. E, i to jest jakaś tam poboczna Yankee. E, I tak zachęcała, tak zachęcała, że postanowiłam sobie tych zapachów spróbować, a że świec mam dużo i e, nie chciałam kupować kolejnej dużej świecy, tym bardziej, że one nie są najtańsze i nie chciałam aż tak ryzykować, czy mi się spodobają. Najpierw zdecydowałam się na woski i kupiłam sobie właśnie dwa woski. E, ten z lwem to jest numer jeden K C M. W ogóle dziwnie się to nazywa i to jest z takiej męskiej serii i one są troszeczkę droższe, bo one kosztują trzynaście złotych. Eee, no i powiem Wam, że strasznie mi się podoba. Bardzo mi się kojarzy z e, tym takim właśnie zapachem e, Mahogany Teakwood, czyli tym, e, który jest w, w sklepach e, Abercrombie and Fitch. Tak więc To jest zapach, który mi się nawet teraz pali w kominku, strasznie mi się podoba. Natomiast drugi zapach to jest e, Pancake Breakfast e, i on jest taki... Hmm, spodziewałam się czegoś innego na pewno, dlatego że jakby naleśniki kojarzą mi się zupełnie inaczej. To jest taki mocno korzenny i cynamonowy zapach. On nie jest nieładny, on jest bardzo ładny, tylko że po prostu nie tego się spodziewałam. I te woski już z tej regularnej niemieckiej serii kosztują jedenaście złotych. Ja co roku o tej porze mam też manię na kupowanie książek. No i tym razem przyszło mi na maila, przyszedł mi kod do wydawnictwa Znak, z którego już w zeszłym roku robiłam zamówienie i byłam bardzo zadowolona. O, o tym zresztą chyba też Wam e, robiłam wtedy osobny filmik. E, natomiast teraz przyszło mi, że niby co trzecia książka miała być za darmo. No i w-, siedziałam i zastanawiałam się nad tym, czy zamawiać, czy nie zamawiać, jakie książki zamówić, w ogóle taka tęga rozkmina. Em, I em, też wrzuciłam zdjęcie na Instagram i na Facebooka. I jedna z, z moich widzek, Lidia, jeżeli dobrze pamiętam, podrzuciła jeszcze fajniejszy kod rabatowy, który okazało się, że nie tylko sprawia, że co druga książka jest za jeden procent swojej ceny, czyli tak jakby prawie że gratis, ale też daje nam darmową przesyłkę. No i słuchajcie, zamówiłam sobie cztery książki. Fantastycznie szybko to przyszło, bo w przeciągu dwudziestu czterech godzin, nawet dwadzieścia cztery godziny nie, nie minęły od mojego zamówienia, jak miałam to u siebie w domu. Kurierem, wszystko super, hiper sprawnie, naprawdę jestem w szoku. I zamówiłam sobie takie typowo e, babskie książki <laughs> tym razem. Znaczy, chyba ja chyba zawsze zamawiam typowo babskie. E, coś, co zaczęłam już czytać, bo to jest jedna z moich ulubionych autorek, czyli Emilly Giffin. I to jest, wydaje mi się, że ta jedna z jej nowszych pozycji, czyli e, Pewnego Dnia. E, i już mi się bardzo, bardzo podoba. Na chwilę obecną przeczytałam co prawda pięćdziesiąt stron, ale jednak mimo wszystko e, jestem jak najbardziej za. <clears throat> Zamówiłam sobie też dwie książki polskiej autorki z tak zwanej sagi o szczęściu i autorka się nazywa Anna Ficner-Ogonowska. E, teraz będzie brakowało mi tylko jednej. Zamówiłam sobie e, Krok do szczęścia i zamówiłam sobie Zgodę na szczęście. Jeżeli chodzi o te książki, to tutaj moją dużą inspiracją do tego, żeby je zamówić, była Agata z Agublog, Agata Bielecka, którą pozdrawiam serdecznie, chociaż nie wiem, czy ogląda moje filmy. E, <laughs> I u niej często na Instagramie właśnie widziałam książki tej autorki, dlatego zdecydowałam się, że je właśnie zamówię. A czwarta książka to jest książka, która najprawdopodobniej powędruje do mojego brata um, jako prezent gwiazdkowy, e, ale mój brat nie ogląda moich filmów, więc nie ma problemu, nie, nie będzie <laughs> widział. To jest Homeland, czyli ścieżki e, Carrie. E, no i o, ja, mi się wydaje, że on lubi takie troszeczkę, wiem, że zawsze lubił oglądać seriale kryminalne i e, książka też powinna mu się spodobać, tak więc e, ja Wam e, kod ten rabatowy zostawię na dole, jeżeli macie ochotę sobie coś zamówić. Mam nadzieję, że on jeszcze działa, bo robiłam to zamówienie w tym tygodniu.
I też zresztą Aga z Irlandii też robiła jakoś niedawno zamówienie i działał jeszcze, więc jeżeli macie ochotę na zakupy książkowe, to ja polecam jak najbardziej. E, no i ostatnia rzecz to są e, rzeczy, które przywiozła mi... A nie, jeszcze będę miała jedną rzecz, sorry. Um, przedostatnie rzeczy. <laughs> To jest coś, co przywiozła mi moja przyjaciółka z Wiednia i to jest między innymi... O, nie w tą stronę. Między innymi Lush. Um, tak więc ja tutaj mam dwie bomby z Lusha, takie stosunkowo nowe. E, pierwsza się nazywa e, Bombardino. Już wam pokażę. I ona wygląda tak. E, I to jest podobno takie ciasteczko. Ja tu bardzo mocno czuję kokosa. I bardzo mi się podoba. On ma takie oczka tutaj, jest taki słodziutki, ma taki kapelutek albo nie wiem, co to jest. Tak więc to jest Bombardino. Ups. A druga bomba to niby powinien być pingwin, bo to się nazywa The Christmas Pingui. Ale mówiąc szczerze, jak zobaczyłam tą bombę, to ona w ogóle mi pingwina nie przypomina. No zaraz wam pokażę. Czy wy tu widzicie pingwina? Bo ja tak średnio. I ona już jest taka dużo bardziej świeża. Ale też bardzo mi się podoba. Nie pamiętam tych wszystkich nut zapachowych, miałam to sprawdzić, ale zapomniałam, wybaczcie. Natomiast zdecydowanie świeża, tamta mocno pachnie kokosem, jest taka ciasteczkowa, natomiast ta jest świeża jak nic. Tak więc to by było to, jeżeli chodzi o Lusha. I oprócz tego jeszcze e, dostałam dwa żele do kąpieli z Balea. E, jeden to jest Hawaii Pineapple, czyli e, kokosy i ananasy, natomiast tutaj mam Brazil Mango, która mówi samo za siebie, tak jakby. E, tak więc no to są e, prezenty z Wiednia. I ostatnia rzecz to jest e, Soufeel. Dostałam kupon do wykorzystania na biżuterię. E, również w tym roku. Ja chyba w zeszłym roku też e, takie zamówienie robiłam. E, I w tym roku już Wam pokażę, co, na co się zdecydowałam. Oni w ogóle dają to w takich fajnych e, opakowaniach. E, bardzo mi się to podoba. E, jedyna złota rzecz, którą tutaj mam, to jest e, taki naszyjnik, serduszko. Ja Wam powinnam zrobić zbliżenie, mam nadzieję, że będziecie to zaraz widzieć lepiej na zbliżeniu. E, takie dosyć krótkie i bardzo delikatne, strasznie mi się spodobało, nie mam em, dużo takich rzeczy, tak więc, e, tak więc to. Oprócz tego zamówiłam sobie też dwie pary kolczyków. Tutaj już na sto procent muszę zrobić zbliżenie, bo nic nie będziecie widzieć. E, pierwsza to są em, takie gwiazdeczki, kwiatek, no nie wiem, różnie to można interpretować, ale je już nosiłam, pięknie wyglądają i one są srebrne. E, a drugie to jest coś, co jest takie troszeczkę, w-, znaczy troszeczkę, to jest coś, co jest bardzo w moim stylu, dlatego że wow, dlatego że to są kokardki z taką, Takim jednym dosyć dużym e, kryształkiem, też bardzo ładnie wyglądają, bardzo fajnie odbijają światło. E, I oprócz tego mam też trzy bransoletki. Jeżeli mnie oglądacie e, długo, to wiecie, że mam mm, bransoletkę w podobnym stylu, tylko że w złotym kolorze z H M u, a teraz mam taką srebrną, czyli coś takiego, co wygląda jak taki zapinany e, pasek. Ona troszeczkę inaczej się zapina niż tamta, tamta jest łatwiejsza, <laughs> mówiąc szczerze, e, ale znaczy nie, no tamtej też nie zgubię, ale tej to już w ogóle chyba nie da się zgubić. Tak więc taką srebrną. Znaczy ona jest w kolorze srebrnym, ona nie jest ze srebra. Ze srebra jest ta następna, którą, e, którą mam, która jest taka troszeczkę w męskim stylu, dlatego że tutaj ma taką e, blaszkę, natomiast dookoła jest łańcuch, ale z niej jestem, mówiąc szczerze, średnio zadowolona, dlatego że to zapięcie ma takie dosyć słabe i ono się bardzo łatwo odpina. Nie, nie do końca mi się to podoba. E, I ostatnia bransoletka, która jest, e, już Wam pokażę. Też jest w podobnym stylu, dlatego że też ma tutaj taki jeden większy element i dookoła mniejsze. Eee, I ona już zapina się tutaj normalnie, więc nie ma problemu. Bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się e, podoba. No. Tak więc to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten haul. Wiem, że będę miała Wam jeszcze coś do pokazania zarówno z kosmetyków, jak i z ubrań, ale e, nie chciałam już tego dłużej przyciągać, bo wiem, że i tak już ten haul wyszedł bardzo długi, bo widzę. E, tak więc e, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. E, wybaczcie to kiepskie światło, nie wiem, czy mi uwierzycie, ale jest trzynasta pięćdziesiąt. Jest po prostu tak ciemno, że musiałam doświetlić się lampą, bo jest masakra. Tak więc no, zima. <laughs> Dobra, koniec tego gadania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.